Dzień dobry wszystkim, jesteśmy na Dolnym Śląsku. Jedziemy odwiedzić rodzinkę w Dzierżoniowie. Zatrzymaliśmy się przed Dzierżoniowem, w miejscu, gdzie zawsze jest dużo saren. No i dzisiaj też były. Polatałem trochę dronem. Trochę się przeszedłem z aparatem. Myślałem, że może znajdę jakiegoś parostka, ale koziołki widziałem jeszcze na główce, miałem w komplecie. Przynajmniej te, co widziałem. No i co? Zapraszam Was do obejrzenia tego, co udało mi się dzisiaj nagrać, będąc tutaj przelotem, a przyjedziemy jutro z rana. Pewnie ujęcia będą fajniejsze. O, jak widzicie, sarenki dalej się tam pasą na rzepaku. Tutaj po drodze do samochodu natrafiłem jeszcze na ofiarę srokosza. Nornik nadziany w rozwidleniu dzikiej róży. Tak sobie gromadzi zapasy ten ptaszek.
Witam kolejnego dnia. Przyjechaliśmy tutaj, no nie tak wcześnie rano. No wczoraj był Marcina. Spotkałem się z drugim Marcinem. No i żeśmy trochę posiedzieli. Wiecie jak jest. No jak przyjechaliśmy tu na miejsce, to się okazało, że nie wziąłem aparatu. Z synem poszliśmy nazbierać tych resztek kukurydzy, tam gdzieś obrzeżami zostały, że będę miał na dokarmianie w zimie. A żona pojechała po aparat. A i teraz idziemy drugi raz. Była masa saren, dwie łanie widzieliśmy. Także pochodzimy trochę. Może uda się coś nagrać. Polatam dronem, bo nawet listek się nie poruszy. No i tyle. Odezwę się, jak coś zobaczę. Zaraz mnie poczują, już mnie widzą. Mam zły wiatr. Chciałem wejść na ambonę, ale kurde, taka ruina, że nie będę ryzykował. O, wieje mi w plecy. Już mnie czują. Zaraz sobie uciekną.
Idę powoli do samochodu, bo jeszcze trzeba u babci tam trochę rzeczy zrobić. Widzicie, sarenki są dosłownie wszędzie. Co chwilę gdzieś jakaś wyskakuje. Chodzą sobie tutaj po tym ściernisku, po tej kukurydzy sobie żerują. Kolejna, nawet jej nie widziałem. Dobrze się maskują. Tutaj kolejne. Zaraz się przeprawią przez rów. Rano tam kukurydzę zbierałem. Tam już widzę syna. Żałuję tylko, że nie wziąłem z dwóch kamerek. Mógłby tu gdzieś dwie noce sobie pokręcić. Gdzieś w tych krzakach między polami. Albo gdzieś na drzewie ustawiono na pole. Może by się coś nagrało. Trudno. Jutro wracamy do domu. Może jeszcze się tu stanie na chwilę. Przejdzie się jeszcze człowiek przed podróżą, zobaczymy.
Jeszcze raz witajcie. Dzisiaj wracamy do domu, ale przyjechaliśmy jeszcze raz z rana zobaczyć, co tu na polach słychać, ale pogoda dzisiaj jest fatalna jak na razie. Słońce się nie przebiło, wieje, jest zimno, a jesteśmy nie za specjalnie ubrani. Także trzeba szybko zasuwać, żeby się rozgrzać. Bo na razie to nawet nie myślałem o sterowaniu dronem, bo cały się trzęsę. Widzę, sarny gdzieś tam są, ale jest trochę zamglone i słabo je widać, to jestem za daleko, żeby je wam pokazać. Idziemy dalej. Może zaraz przebije się słońce i będzie cieplej, bo ciężko utrzymać aparat. Dobra, idę jeszcze kukurydzy trochę pozbierać i idę na drugą stronę rowu. Połaziłem trochę po tych krzakach między polami. Tylko znać dziki, jak się gdzieś obcierają. O, tutaj znowu widzę przede mną na tym ściernisku sarenki. Zaraz zrobię zbliżenie. Przydałaby się jakaś siateczka maskująca. Rozwiesić sobie i nagrywać sobie na spokojnie. Myślę, że długo nie trzeba by tu czekać, aż coś przyjdzie. To mi się nie podoba. Plastikowa łyżeczka. Tutaj widzicie, zbierali kukurydzę, mieli chyba przerwę. Tutaj kolejny pojemniczek, kolejny, jakieś łyżeczki.
Tutaj wypili dwie orężady, jakieś energetyki. Wszystko pieprzli, zostawili sobie na polu i tyle. A myślałem, że takie rzeczy to tylko u nas na wsi robią, a tutaj jednak też w rodzinnych stronach. Kolejne klucze gęsi lecą. Czekam na żonę i syna. Są gdzieś w lesie. Mam jeszcze jedną baterię do drona, przelecę się parę minut. Jedziemy na obiad i kończymy trzydniowy pobyt na Dolnym Śląsku. I wracamy do nas, na Zagłębie Dąbrowskie. No nic. Szkoda opuszczać te piękne tereny, no ale trudno. Trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć.